Witajcie w kolejnym serwisie Betclic TV. Wiem, że moje typy z zeszłego tygodnia przyniosły Wam trochę dochodów, więc w tym tygodniu mam dla Was kolejne. Jak zwykle zaczynamy od pewniaka tygodnia. W tym tygodniu moim pewniakiem jest typ na zwycięstwo Lecha Poznań w spotkaniu z Ruchem Chorzów. Poznaniacy są w tym momencie na czele tabeli Ekstraklasy, prowadzą z 7 punktami na koncie. Ostatnie 3 zdobyli po świetnym występie przeciwko GKS-owi Bełchatów. 3 gole w tym spotkaniu zdobył Arne Rudnevs i wydaje mi się, że i tym razem może się wpisać na listę strzelców i pomóc poznaniakom odnieść kolejne zwycięstwo. Ich wygrana w spotkaniu z Ruchem w Betclic jest wyceniana na 1,70. Moim zdaniem jest to świetny kurs jak na pewniaka. Kolejnym typem jest oczywiście zakład tygodnia. Wracamy tutaj po raz kolejny do Premier League, gdzie Sunderland w derbach północno-wschodniej Anglii zmierzy się z Newcastle. Oba zespoły rozpoczęły tegoroczne rozgrywki od remisów. Sunderland zremisował na wyjeździe z Liverpoolem, a Newcastle u siebie z Arsenalem, ale Sunderland był z tych dwóch zespołów był dużo lepszy, miał dużo więcej okazji do wygrania swojego spotkania, więc wydaje mi się, że na własnym boisku, przed własnymi fanami powinien odnotować pierwsze w tym sezonie zwycięstwo. U nas po kursie 2,10. Jako wisienkę na torcie zostawiłam sobie oczywiście specjalny zakład. Moją propozycją jest tutaj w tym tygodniu zwycięstwo Manchester United w spotkaniu z Tottenhamem po remisie w połowie. W Betclic proponujemy taki zakład po kursie 4,25. Jak wiecie, Czerwone Diabły słyną z tego, że swoje mecze wygrywają zwykle w końcówkach, więc wydaje mi się, że tym razem mogą zejść do szatni remisując z Kogutami, ale odniosą zwycięstwo w drugiej połowie. Jeśli uważacie, że moje typy mogą Wam przynieść jakieś korzyści i tym razem, wejdźcie na stronę www.betclic.com, załóżcie tam swoje zakłady, a w przyszłym tygodniu zobaczymy się ponownie i zobaczymy, czy miałam rację.